Internet ma już czterdzieści lat, ale piraci mogą niedługo stracić do niego dostęp. Nokia oskarża Apple. Nintendo Wii dwa z napędem Blu-ray. Google uaktualniło mapę całej Polski. Zapraszam na piętnasty odcinek benchmarkTV. dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku wysłano pierwszą wiadomość w sieci ARPANET, którą można nazwać protoplastą dzisiejszego internetu.
Ogólnoświatową sieć nazywamy internetem od trzydziestu pięciu lat, a pierwszą wiadomość wysłano czterdzieści cztery lata temu. Pierwszy e-mail wysłano w ciągu kilku tygodni od powstania ARPANETu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym sieć, którą znamy, przybrała formę W W W. Została stworzona przez Tima Bernera-Lee, brytyjskiego naukowca pracującego w laboratorium CERN w Genewie. Pozwalała na dostęp do dokumentów poprzez sieć i przeglądarkę W W W, którą obecnie wszyscy znamy pod postacią Firefox, Internet Explorer, Opera.
Piraci we Francji i Anglii mogą stracić dostęp do internetu. Wkrótce wejdą w życie rygorystyczne przepisy.
Ustawa przeciw piratom była przedmiotem sporów francuskich sędziów przez kilka ostatnich miesięcy. Największe kontrowersje budził zapis pozwalający na odcięcie skazanego za piractwo komputerowe od sieci. Ostatecznie także on wejdzie w życie, ale z drobnymi modyfikacjami. W ślady francuskich parlamentarzystów może pójść brytyjska Izba Lordów. Jednak brytyjskie orzecznictwo stawia przede wszystkim na ostrzeganie i edukację konsumentów, a sądowy zakaz używania internetu ma być wyjściem ostatecznym przeznaczonym dla recydywistów.
Nintendo Wii dwa z napędem Blu-ray? Nowa generacja konsol mogłaby odtwarzać filmy w trybie Full H D.
Informacje te mogły wyciec z marketingu Nintendo. Druga generacja konsol Nintendo Wii może być wyposażona w napęd Blu-ray, a debiut rynkowy planowany jest na rok dwa tysiące dziesiąty. To oznacza, że ta bardzo popularna konsolka będzie odtwarzać gry i filmy w jakości tysiąc osiemdziesiąt p. Wszyscy zastanawiają się teraz, czy nowa Wii nadal będzie taka ładna i zgrabna i jak wpłynie to na ostateczną cenę urządzenia.
Nokia oskarża Apple. Niektóre z wykorzystywanych w iPhone'ach rozwiązań naruszają jej patenty.
Konkretnie chodzi o rozwiązania związane z technologiami G S M, U M T S oraz W LAN, nad którymi przez długie lata pracowali fińscy specjaliści, a które ich zdaniem od roku dwa tysiące siódmego w swoich telefonach bezpardonowo wykorzystuje Apple. Na oficjalnej stronie Nokii pojawiła się informacja prasowa, w której fiński koncern informuje o złożeniu pozwu przeciwko firmie. Nokia w ostatnich latach wydała na rozwój blisko czterdzieści miliardów euro, natomiast Apple, jak przystało na markę odnoszącą komercyjne sukcesy, jest często oskarżana o daleko idące inspiracje.
W sieci dostępny jest już pierwszy benchmark korzystający z technologii DirectX jedenaście.
Benchmark o nazwie Heaven został stworzony tak, aby wykorzystać potencjał drzemiący w DirectX jedenaście oraz kartach graficznych kompatybilnych z tym A P I.
Tryb interaktywny zapewni dodatkowe doznania płynące ze zwiedzania tego pięknego świata. Aplikację można włączyć na każdej nowej i mocnej karcie graficznej, ale do uruchomienia benchmarka w wersji DirectX jedenaście wymagana jest karta graficzna obsługująca tę technologię, a więc w grę wchodzą wyłącznie nowe Radeony z serii H D pięć tysięcy.
Google uaktualniło bazę zdjęć powierzchni Ziemi, w tym także mapy całej Polski.
Firma Google uaktualniła swoje bazy zdjęć powierzchni Ziemi, które dostępne są dzięki aplikacji Google Earth lub poprzez serwis Google Maps. Wśród bardzo wielu nowych fotografii różnych miejsc na całym świecie pojawiły się także zdjęcia prawie całej Polski w dużo lepszej rozdzielczości niż dotąd. W przypadku większych miejscowości można odróżnić nawet pojedyncze samochody.
Firma two K Games udostępniła nowy wyczekiwany zwiastun gry BioShock dwa.
Firma two K Games udostępniła nowy zwiastun z wyczekiwanej przez graczy drugiej odsłony doskonałej gry BioShock. Film, zatytułowany Siren Alley, składa się z najefektowniejszych wycinków z gry. Światowa premiera BioShock dwa w wersjach na P C, Xbox trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy odbędzie się dziewiątego lutego dwa tysiące dziesiątego roku.
Redakcja benchmark kropka p l jako pierwsza w Polsce miała okazję przetestować nowy, niezwykły notebook Dell Adamo X P S.
Obudowa laptopa prawie w całości wykonana jest z aluminium, nawet klawiatura. W najgrubszym miejscu notebook ma dziesięć milimetrów. Dla porównania MacBook Air ma o dziewięć milimetrów więcej. Adamo X P wyposażony jest w procesor Intel Core dwa Duo jeden przecinek cztery gigaherca, cztery gigabajty pamięci RAM oraz najnowsze złącze wideo DisplayPort. Wyświetlacz L C D trzynaście przecinek cztery cala typu L E D o rozdzielczości tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli. Testowany przez nas egzemplarz miał dysk S S D o pojemności dwieście pięćdziesiąt gigabajtów, którego wydajność jest naprawdę imponująca. Premiera laptopa zaplanowana jest na listopad dwa tysiące dziewiątego. Cena to niebagatelne dziesięć tysięcy złotych. Po więcej informacji zapraszamy na benchmark kropka p l.